Konkurs czytelniczy. Jeszcze we wrześniu, kiedy tylko ogłosili ten czytelniczy konkurs, postanowiłem wziąć w nim udział. Drużynowy tak ładnie o tym mówił i pani od polskiego też, że książka to przyjaciel. A przyjaciel, wiadomo, pomaga we wszystkim. I z przyjacielem zawsze przyjemniej niż samemu. Wszyscy się wtedy zapisywali. Ja też nie chciałem być najgorszy, no i zapisałem się razem z innymi. Konkurs czytelniczy jest we wszystkich szkołach, w całej Polsce. A ja myślałem, że tylko w naszej szkole. Dopiero Kasia Smolikówna powiedziała, że u nich w szkole też o konkursie mówiono. Ona też się zapisała. Kilka dni temu na zbiórce drużynowy zaczął mówić o tym konkursie i pytał, kto z nas zorganizował już w gronie rodzinnym wieczór pięknego czytania albo co innego. Całe szczęście, że mnie o nic nie pytał, bo byłbym w kłopocie. Postanowiłem tego samego dnia taki wieczór urządzić. Mama z tatusiem poszli do teatru, więc żeby grono rodzinne nie było zbyt małe, zaprosiłem Kasię Smolikównę. Chociaż do rodziny nie należy, ale mieszka na tych samych schodach. Bardzo się ucieszyła. Powiedziała, że ona też taki wieczór urządzi i mnie wtedy zaprosi. Przyszła z koleżanką, żeby nas było więcej. Posadziłem wszystkich koło stołu i zacząłem czytać na głos ulubioną książkę, która się nazywa Koziołeczek, a napisała ją Janina Porazińska. Szło mi gładko, bo całą tę książkę umiem prawie na pamięć, ale zaraz na początku zrozumiałem, że co obcy, to nie rodzina. Babcia nic nie mówiła, a Kasia i ta jej koleżanka jak zaczęły trajkotać, że Koziołeczek to książka dla drugiej klasy, że one już ją dawno znają i że to się do konkursu nie zaliczy. Zaraz też wyciągnęły jakąś książkę o takiej dziewczynce, którą nazywano Bułeczką i kazały mi czytać. A ja tę książkę widziałem pierwszy raz na oczy i wcale mi nie szło. Dopiero się pokazało, jaka z tej Kasi żmija. Powiedziała, że ja widocznie zaprosiłem ją na wieczór pięknego jąkania, a nie pięknego czytania. I widziałem, że się z tą koleżanką trącały łokciami i podśmiewały. Co miałem robić? Żeby to byli chłopcy, stłukłbym ich na kwaśne jabłko. Ale że dziewczyny, to tylko pogniewaliśmy się i zaraz sobie poszły. Na drugi dzień znowu pani od polskiego pytała o konkurs. Kazała przygotować dzienniczki lektury i zapowiedziała, że po lekcjach zbierze je od nas. Dopiero sobie o tym dzienniczku przypomniałem. Rzeczywiście, noszę go w teczce cały czas razem ze spisem książek do konkursu. Zostałem więc zaraz na całą dużą przerwę w klasie. Poświęciłem się. Śniadanie zjadłem dopiero na historii, no ale trudno. Wpisałem do dzienniczka dwie książki. Trochę mało, ale więcej nie zdążyłem, bo oprócz tytułu i autora trzeba było napisać trochę o tym, co jest w książce. Musiałem wszystko na poczekaniu wymyślić, a to nie takie łatwe.
Ale nie darmo moja mama mówi, że ja jestem zdolny do wszystkiego. Jakoś mi to szybko poszło. Przy poszukiwaczach skarbów Żukrowskiego napisałem, że to szalenie interesująca książka o złodziejach, którzy szukali pierścionków z brylantami, ale ich milicja złapała. Na drugą książkę wybrałem Wańkę Czechowa i napisałem, że to bardzo wesołe przygody radzieckiego pioniera i że chciałbym też spędzić lato jak on w Arteku. Jeszcze dodałem, że z takich książek można się bardzo wielu pożytecznych rzeczy nauczyć. I już był dzwonek na lekcję. Kto by pomyślał, że pani wszystkie książki zna? Przecież spis jest taki długi. A jednak na drugi dzień pani strasznie mnie zawstydziła i przeczytała to, co napisałem w dzienniczku lektury. Na głos. Cała klasa śmiała się tak głośno, że chyba na ulicy było słychać. Za karę mam napisać list do autora. Niby nie było powiedziane, że za karę, tylko że niby to mi się nie udało, więc może list wyjdzie lepiej. Dobrze, napiszę jeszcze dziś. Już nawet wiem, do jakiego autora. Mam jedną bardzo ciekawą książkę. Nazywa się W pustyni i w puszczy. Napisał ją Henryk Sienkiewicz. Cała książka jest o różnych przygodach w Afryce. Napiszę do tego autora, że jak teraz będzie jechał do Afryki, to niech mnie ze sobą zabierze. Taki człowiek, co pisze książki, musi być mądry. Na pewno mnie zrozumie, jak mu zupełnie szczerze napiszę, że wolę polować na lwy, tygrysy i inne dzikie zwierzęta, niż chodzić do szkoły. I zobaczymy, co powie cała czwarta klasa, jak zobaczy moją fotografię. Z lewej strony tygrys, z prawej lew, a w środku ja. Przed chwilą dowiedziałem się, że Henryk Sienkiewicz już dawno nie żyje. A to pech.